Witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj odcinek bez ćwiczeń, dzisiaj odcinek taki w formie wykładu z dziedziny programowania treningowego. Stwierdziłem, że jeżeli odcinek Wam się spodoba, to będę nagrywał systematycznie takie odcinki pod kątem programowania treningowego, ponieważ zauważyłem, że bardzo często ludzie mają problem po prostu ze skomponowaniem dobrego planu treningowego. Nie do końca zwracają uwagę na wszystkie parametry, na które powinno się zwracać uwagę. Dzisiaj sobie omówimy, czym jest tempo w treningu, czy też w serii. Z mego doświadczenia wynika, że bardzo mało osób liczy tempo w treningu. Trenerzy bardzo rzadko rozpisują je w swoich planach treningowych, co jest według mnie błędem. Jeżeli nauczymy się bawić poprawnie tym tempem, czy też poprawnie je dobierać, wtedy jakby jaśniejsze staje się to, nad jakimi cechami motorycznymi pracujemy w naszym treningu. No i licząc tempo, jesteśmy w stanie jakby utrudnić bądź też ułatwić sobie trening. Dlatego jest to bardzo ważny parametr, który w przygotowaniu motorycznym jest bardzo istotny. W treningu takim powiedzmy amatorskim już troszkę mniej, jednak warto znać tę metodę po to, żeby sobie po prostu móc fajnie manipulować z parametrami, tak i pracować troszkę nad innymi cechami motorycznymi. Jak to wygląda w praktyce? To często możecie zobaczyć podczas rozpisywania planu treningowego i to, co jest często niezrozumiałe, zastanawiacie się, co to są takie cyferki. Ja postaram się Wam właśnie to dzisiaj wytłumaczyć. To jest tempo w treningu, tak? Czy wygląda to mniej więcej w ten sposób? Ja rozpisałem tutaj trzy przykłady. 3, 0, 2, 0. No i teraz co to oznacza, co oznaczają te hieroglify? Wbrew pozorom nie jest to wcale takie skomplikowane. 3 oznacza nam fazę ekscentryczną, czyli moment na przykładowo, jeżeli weźmiemy sobie przykładowo przysiad ze sztangą, jest to 3 sekundy zejścia do dołu, tak? Czyli mamy tutaj 3 sekundy fazy ekscentrycznej, czyli liczymy sobie, schodzimy do dołu, raz, dwa, trzy. Kolejna cyferka, w tym przypadku mam 0, to ile czasu spędzamy na dole w tym przysiadzie. Czyli tu mamy 0, czyli na dole nie ma tak naprawdę pauzy, jest to faza, można powiedzieć, izometryczna w treningu. Później mamy 2, czyli 2 sekundy powinno nam zająć mniej więcej wyjście do góry, tak? Czyli ta faza koncentryczna. Kolejna cyferka jest to faza, czy też czas, jaki spędzamy na górze w ćwiczeniu, tak? Czyli mówimy o przysiadzie. 3 sekundy schodzimy do dołu, na dole nie mamy zatrzymania, 2 sekundy wychodzimy do góry i podczas 0, czyli od razu schodzimy znowu 3 sekundami do dołu. Kolejny przykład 3, 1, 2, 1, czyli możemy po raz kolejny wziąć na przysiadzie. Tutaj wchodzimy już z lekką pauzą, czyli mamy 3 sekundy zejścia do dołu, na dole sekunda jest pauzy, 2 sekundy do góry i znowuż na górze jest 1 sekunda pauzy. To często co możemy spotkać jeszcze to taki X, W tej fazie koncentrycznej i on jest wzięty od słowa explode po angielsku, czyli tak naprawdę znaczy nam to jak najszybciej, więc jeżeli liczymy X, to znaczy, że mamy ten ruch zrobić jak najszybciej, myślę o tym zrobić go jak najszybciej, wtedy pracujemy głównie nad cechą motoryczną, jaką jest moc, tak? Zazwyczaj wtedy się tak to rozpisuje, gdy pracujemy nad cechą motoryczną, jaka jest moc. No i teraz biorąc pod uwagę powiedzmy jedno powtórzenie, biorąc pierwszy przykład, to w tym jednym powtórzeniu, powiedzmy w przysiadzie, spędzamy tak 5 sekund na jedno powtórzenie. W drugim przykładzie, jeżeli byśmy mieli, no to tutaj spędzamy już 7 sekund, tak? Czyli 7 sekund zajmuje nam jedno powtórzenie, czyli 7 sekund jesteśmy pod napięciem, tak? Czyli tak zwany TUT, ten time under tension, czyli czas pod napięciem. W tym wypadku jesteśmy, można powiedzieć 4, tak, lub też 3, zależy jak to zinterpretować, ponieważ no X wykonujemy jak najszybciej. No i teraz, jakie ma to w ogóle znaczenie? Im dłużej nasze ciało będzie pod napięciem, tym będziemy pracować nad innymi cechami motorycznymi. I tutaj, tak jak napisałem, jeżeli mamy siłę, to cała seria ogólnie powinna nam zająć mniej więcej od 5 do 20 sekund, tak? Czyli jeżeli tutaj mieliśmy przykładowo 5 sekund, no to tutaj wykonujemy tak albo jedno powtórzenie na dużym ciężarze lub też na przykładowo 4, tak? Wtedy 4 powtórzenia, które trwają 5 sekund, wyniosą nam 20 sekund. Jeżeli mówimy o mocy, tutaj wykonujemy od 1 do 10 sekund, tyle nam powinna trwać jedna seria, ponieważ są to ruchy z natury dynamiczne, które wymagają bardzo dużo energii od nas i dużego pobudzenia układu nerwowego. Jeżeli na przykład mówimy o podnoszeniu olimpijskim ciężarów, no to tam możemy wykonać przykładowo 10 serii po jedno powtórzenie, więc no możemy powiedzieć, że tak naprawdę wykonujemy jedno powtórzenie w przeciągu, strzelam, 3-4 sekund, więc dlatego czas jest mniej więcej od 1 do 10, ponieważ jest to niski zakres powtórzeń, ale za to z większą ilością serii. Mamy hipertrofię, czyli rozwój masy mięśniowej. Jeżeli wykonujemy od 2 do 40 sekund czasu pod napięcie w tych seriach, no to wtedy pracujemy zazwyczaj nad taką hipertrofią tak zwaną funkcjonalną, czy też taką masą mięśniową, która pomaga nam jakby pogrubiać nasze włókna mięśniowe. Nie dochodzimy do takiego nadmiernego rozrostu masy mięśniowej, jak to robią przykładowo kulturyści. Jeżeli wchodzimy na zakres 40 do 70 sekund, wtedy wchodzimy na taki zakres, gdzie ta masa mięśniowa rozrasta się nam dość dużo i to z tego zakresu powtórzeń zazwyczaj korzystają kulturyści, którzy przygotowują się do zawodów sylwetkowych. Jeżeli nie jesteście zawodnikami sportów sylwetkowych, tylko traktujecie trening siłowy jako trening pomocniczy, wtedy powinniście korzystać z 20-40 sekund pod kątem budowania i obudowania waszych stawów masą mięśniową. Mamy jeszcze wytrzymałość mięśniową, czyli wszystko tak naprawdę już powyżej, czyli mamy mniej więcej od 50 do 120 sekund. Czyli jeżeli już pracujemy powiedzmy na powtórzeniach rzędu 20-30 powtórzeń na ćwiczenie, tak, no to już wtedy wchodzimy tak naprawdę na wytrzymałość mięśniową i to już raczej pod kątem budowania kondycji, tak, czy też powiedzmy jakichś treningów obwodowych, to już wtedy mniej więcej wchodzimy w takie duże zakresy i wtedy już budujemy typowo wytrzymałość mięśniową. Dobra, to tyle ode mnie. Dajcie znać w komentarzu, czy taka forma filmiku Wam się podoba. Jeżeli Wam się podoba, no to postaram się zająć jeszcze innymi parametrami treningowymi, takimi jak na przykład serie, czas odpoczynku i tak dalej, i wytłumaczyć Wam, jak to fajnie komponować w plan treningowy, żeby to było dużo bardziej skuteczne. Także tyle ode mnie. Zapraszam Was do współpracy, jeżeli uznacie, że jestem w stanie w jakiś sposób Wam pomóc osiągać lepsze wyniki sportowe, czy też na przykład sylwetkowe. Także tyle ode mnie. Mam nadzieję, że widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Cześć. Bardzo serdecznie na kolejnym... Jeszcze raz. Przychodzi baba do lekarza, lekarz też baba. Co 5 powtórzeń. Dacie radę, ja daję radę. Dacie radę, ja daję radę.